Dzień dobry. Witam Was, drodzy widzowie, serdecznie w kolejnym filmiku we Wiejskiej Zagrodzie. Dzisiaj porozmawiamy na temat wysiadywania jaj przez kury, a co najważniejsze, czy da się w jakiś sposób zmusić kurę do wysiadywania jaj. Zapraszam do oglądania. Moi drodzy, mamy dzisiaj środę, bo akurat dzisiaj ten filmik jest nagrywany. Mamy dwudziestego marca i mamy w końcu astronomiczną wiosnę. Jutro kalendarzowa, dwudziestego pierwszego marca, wiadomo. Ale co wiosna ma do kur, a co kury mają do wiosny? Już Wam odpowiadam. Wiosna to bardzo intensywny czas, okres i ogólnie mówiąc pora roku w życiu wszystkich zwierząt, a najbardziej ptaków. Ptaki są wtedy bardziej y, pobudzone do życia, są bardziej radosne, śpiewają. Kury zaczynają znosić nam więcej jaj, są bardziej w ruchu, są bardziej energiczne i bardzo długo przebywają i wręcz chcą przebywać na zewnątrz. Wiosna to też również taki czas nowych narodzin, nowego życia. W przypadku czasów, <laughs> przepraszam, w przypadku ptaków to czas lęgów i oprócz lęgów wykluwania się piskląt. Oczywiście kury wysiadują jaja lub chcą wysiadywać, ale nie wszystkie wysiadują i nie wszystkie wychowują pisklęta. Może zacznę od tego, jakie kury najchętniej chcą wysiadywać jaja i to robią. Ogólnie mówiąc, są to kury w typie ogólnoużytkowym, czyli na przykład takie kury nioski, które wiadomo, znoszą dużo jaj, ale też mogą zostać takimi kurzymi mamusiami i zacząć wysiadywać jajeczka i później mieć swoje potomstwo. Mowa tutaj o takich kurach jak Rosa, na przykład Rosa jedynka.
Kury Sussex, Rhode Island Red, Rhode Island White. Mogą być to jakieś kury takie mieszance, a z takich kur mniejszych i ozdobnych to na przykład kury jedwabiste typu Silka. Mogą być to mm, kochiny miniaturowe, jakieś czubatki, albo też zdarzają się kury gołoszyjki, a bardziej rzadziej i praktycznie w ogóle nie wysiadują jaj takie kury jak broiler czy kury w typie bojowym, czyli bojowce tak zwane, bo są to rasy takie już ciężkie. Do tego też zaliczyć możemy kury Brahma, a z takich mniejszych wagowo kur to kury Leghorn, ponieważ one też nie wysiadują jaj, bo nie mają instynktu macierzyńskiego, bo kury Leghorn są kurami typowo fermowymi, które są nastawione na znoszenie dużej ilości jaj. Poza tym one wykluwają się w wylęgarniach, później są na fermach, są utrzymywane, krótko mówiąc, w klatkach. Oczywiście wyjątki jakieś mogą zawsze się wydarzyć, ale ja odkąd też posiadam leghorny, to jeszcze nie spotkałem się z tym, żeby jakaś kura leghorn mi po prostu yy, zaczęła wysiadywać jaja, a tym bardziej wychowywać pisklęta. Najbardziej właśnie miałem do czynienia z tym, że kury Rosa, jak na przykład te właśnie yy, czerwone kurki, mam tą kurkę, ta co jest zaraz obok tego czarnego koguta Ayam Cemani, to te kury właśnie najczęściej u mnie wysiadują mm, jaja. Wysiadywać też jaja mogą kury Isa Brown, które również y, posiadam. To na przykład ta kurka. Oprócz kur wysiadywać jaja mogą również samice perliczek. Jest to możliwe, ale ja też odkąd posiadam perliczki w swojej hodowli, a już jest to no, dobre kilka lat, to jeszcze żadna perlica mi nie usiadła na jajach i nie zaczęła ich wysiadywać, ani też nie wychowywała żadnych piskląt. Ale są przypadki, że perliczki wysiadywały jaja i wychowywały na przykład swoje pisklęta, bo przecież w naturze tak jest, że perliczki, które żyją w Afryce, Też muszą się rozmnażać, znoszą jaja, później samice je wysiadują i wychowują pisklęta. Gdyby tego nie było, no to w ogóle nie byłoby na świecie perliczek. Chyba że mowa tutaj o inkubatorach, ale to już wtedy inny temat. My dzisiaj poruszamy temat lęgów właśnie naturalnych. W moim przypadku było też tak, że chyba raz czy dwa razy wysiadywała jaja i wychowywała już pisklęta ta oto kurka. Nie wiem, jaka ona jest, jest rasy. Po prostu mogę powiedzieć, że jest to kura no taka yy, w typie mieszańca. Typowy miks, chociaż ma jakiś tutaj mm, czubek na głowie z piór, więc może być to jakiś miks z czubatką, coś takiego. Ale też już, tak jak powiedziałem, wysiadywała jaja, wychowywała pisklęta i była dobrą matką i te jaja dobrze też wysiedziała. A czy da się w jakiś sposób zmusić kurę do wysiadywania jaj? Moja odpowiedź brzmi nie. Bo moi drodzy, my też nie chcielibyśmy być do czegoś zmuszani przez coś lub przez kogoś. A nawet jeżeli byśmy już ulegli temu zmuszeniu, to z pewnością nie bylibyśmy z tego powodu zadowoleni i byśmy robili coś na przymus. I w podobnej sytuacji mogą czuć się na przykład nasze kurki, które też mogą być przez nas w jakiś sposób zmuszane do takiego wysiadywania jaj. I nie róbmy tego na siłę. Kura, która chce wysiadywać jaja i dochować się swojego potomstwa, da nam o tym znać. W jaki sposób? Taka kura, która właśnie chce zostać przyszłą mamusią, przestaje się nieść na jakiś określony czas, zaczyna wydawać charakterystyczne dźwięki, jakim jest kwoczenie. Może również wręcz piszczeć, o ile można to tak nazwać. Pstroszy pióra, może stać się agresywna i tak przeważnie też jest, że kury są agresywniejsze, mogą dziobać, ogólnie wzbudzony jest w nich instynkt obronny. Kura ma podwyższoną temperaturę ciała, bo przecież musi inkubować jaja. I co też często zauważalne, no to taka kura, która chce wysiadywać jaja, rzadko schodzi z gniazda.
A jaja, które wybieramy spod tej kury, są ogrzane. Czyli to znak, że siedziała przez, na nich przez dłuższy czas. Najczęściej kury wysiadują jaja na wiosnę albo i też latem. Czasami wysiadywanie jaj zdarza się już przez kury w styczniu. A ogólnie mówiąc, kury mogą usiąść na jajach w ciągu całego roku, ale najbardziej dzieje się to na wiosnę lub wiosną. A czym jest spowodowane kwoczenie u kur? Według badań kwoczenie u kur jest spowodowane hormonem o nazwie prolaktyna, która wydzielana jest w przednim płacie przysadki mózgowej. A co oprócz tego wpływa również na kwoczenie kwok, yy, kur, przepraszam, do końca nie wiadomo, ale mogą być to również uwarunkowania genetyczne, wiek danej kury i też rasa, bo tak jak powiedziałem, jedne kury będą wysiadywać chętniej jaja, drugie rzadziej albo w ogóle. Warto zapamiętać, te kury, które są pozbawione całkowicie instynktu macierzyńskiego, to najprawdopodobniej nie będą w ogóle wysiadywać jaj i wychowywać piskląt. Natomiast takie kury, które posiadają instynkt macierzyński, jest on silnie rozwinięty lub nawet dość słabo rozwinięty, to jest szansa, że kury będą wysiadywać te jaja i wychowywać pisklęta. Lęgi naturalne są według mnie najlepsze, bo jest to praktycznie mówiąc sama natura. Fajnie popatrzeć, jak kura właśnie wysiaduje jaja, oczekuje też z niecierpliwością na swoje pociechy, później się nimi opiekuje, uczy je takich podstaw życiowych. I też fajnie to zobaczyć, jak takie maluszki podążają za kurzą mamą, a ona się o nie troszczy i chroni. Ale ze względu też na to, że postęp naukowy i techniczny na świecie i w Polsce poszedł bardzo do przodu, to lęgi naturalne są również zastępowane lęgami sztucznymi poprzez inkubatory. Wielu też hodowców posiada inkubatory, ponieważ pozwala to na wylęg właśnie piskląt w sposób sztuczny, ale z inkubatora mogą wykluć się yy, pisklęta różnych ras kur lub różnych ptaków. Na przykład za jednym razem możemy mm, wykluć na przykład yy, pisklęta perliczek, kur, kaczek, gęsi, przepiórek i tak dalej, i tak dalej. Możemy również do inkubatora włożyć więcej jaj niż pod taką kurę, bo pod taką kurę możemy podłożyć najczęściej piętnaście jaj. To zależy również od jej wielkości, ale najczęściej to tak ta liczba oscyluje od dziesięciu do piętnastu jaj, bo wtedy kury są w stanie najbardziej obsiedzieć tyle jaj. A czasami jest nawet mniej podłożyć tych jaj niż więcej, bo wtedy kura lepiej po prostu te jaja obsiedzi i ogrzeje. A co zrobić, jeśli chcemy pozbyć się takiej kury kwoki, żeby przestała nam ona kwoczyć? Najprostszym sposobem jest zamoczenie w zimnej wodzie podbrzusza takiej kury i powinno to zadziałać. Jak nie za pierwszym razem, to za drugim, a jak nie za drugim, to za trzecim, aż do skutku. Być może też istnieją inne sposoby, ale ja na razie słyszałem o tym jednym. Bo takie moczenie podbrzusza kury polega po prostu na obniżeniu temperatury ciała kury. I to już by było na tyle w dzisiejszym filmie. Jeśli ten filmik Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem, by być cały czas na bieżąco. Pozostawcie również po sobie jakiś miły komentarz. I co najważniejsze, pamiętajcie, jeżeli chcecie mieć kwokę, to poczekajcie, aż kura sama usiądzie na jajach i da Wam w ten sposób o sobie znać. Nie róbcie nic na siłę. Z tego filmu również dowiedzieliście się, jakie kury najbardziej lubią wysiadywać jaja, a jakie nie, lub w ogóle. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę Wam wszystkiego dobrego. Cześć!